Ci, którzy najgłośniej krzyczą praworządność, sami ją łamią. Ci, którzy mówią szanuj, nie szanują nikogo. Ci, którzy wołają propaganda, sami ją stosują. Ci, którzy mówią o szacunku, są często pełni nienawiści. Bo nienawiść jest łatwa, a miłość trudna. Ale właśnie dlatego warto wybrać tę trudniejszą drogę. Bo możemy żyć w lepszym świecie. Tylko musimy się zmienić. Musimy wybrać kierunek. Nie czekać, aż ktoś zrobi to za nas. To nasz kraj, nasza przyszłość. Politycy grają na emocjach. Używają nienawiści, propagandy i pustych haseł, by zdobyć władzę. Ale my możemy to zatrzymać. Mamy jedno narzędzie. Głos. Idźmy na wybory. A potem rozliczajmy. Zagłosuj na świat bez nienawiści, bez manipulacji, bez propagandy. Zagłosuj na Polskę, którą warto kochać.